Po co ześ się, stary dziadu, przywlókł?
Nie założę mojej roli twój pług, bo moja rola pod lasem nowina, ty ześ stary dziad, ja młodo dziewczyna. Bo moja rola pod lasem nowina, ty ześ stary dziad, ja młodo dziewczyna. Nie lo ciebie, stary dziadu, rosła, jako w lesie zieloniutko sosna. Sosna wygląda słonecka na niebie, a ja wyglądam jasieniu na ciebie. Sosna wygląda słonecka na niebie, a ja wyglądam jasieniu na ciebie. W naszym lesie jest trawa zielono, nie będę ja dziadu twojo zono. Łodyń ode mnie, nie rób ze mi zolu, nie będziesz hulał na moim weselu. Łodyń ode mnie, nie rób ze mi zolu, nie będziesz hulał na moim weselu.
Obiecałeś, ze mnie weźmiesz,
Jak pszenicę z pola ześnies, a ty ześ jo i łomucię, a mieś dali bałamucię, a ty ześ jo i łomucię, a mieś dali bałamucię. Jo myślała, że się zmieni, a jak będzie ku jesieni, z pola sprzątnął i połorą, do Żyniacki ci nie sporo. Z pola sprzątnął i połorą, do Żyniacki ci nie sporo. Spadły śniegi i mróz ścisnął, ło weselu ani śpisnął. Przesły gody i zapusty, i walenty cwortek tłusty. Przesły gody i zapusty, i walenty cwortek tłusty. Na wiesnę ześ obiecywał, ściskałeś mnie i całował, całeś noce ze mną przestał, ale swatów z wódką nie słał. Całeś noce ze mną przestał, ale swatów z wódką nie słał. Zbucełeś mnie cały rocek, zabrałeś mi cały rocek, nie myślałeś mnie brać wcale, łajdok jesteś nie kawaler. Nie myślałeś mnie brać wcale, łajdok jesteś nie kawaler.